Robić. A! Spadła mi kamera. Kurczę. O, cześć, nie spodziewałam się was teraz, ale skoro już patrzycie, to mogę wam powiedzieć, że przerwy miesięcznej nie będzie. I piszcie w komentarzach, kto chce intro. Macie do wyboru dziewczyny, takie jak Flora, tylko może być Flora, Abby Abominable, Frankenstein, Venus May Flytrap, Toralei Stripe, Rochelle Goyle i Rebecca Steam. I mam nadzieję, że ktoś się do konkursu zgłosi. I gdzie chcecie to intro? W pokoju, na korytarzu, no to na korytarzu muszę zrobić jeszcze porządek, bo ja wszystko porządek muszę robić, bo inne to co? To na korytarzu byście musieli czekać. Czy może chcecie, no nie wiem, tak w łazience, w klasie. Mówcie, gdzie chcecie. Zaraz wam pokażę, gdzie jest korytarz szkolny. To jest korytarz szkolny. Widzicie, muszę to posprzątać. Trochę i ściany trochę jeszcze. Teraz wam pokażę łazienkę. Łazienka jest dosyć mała. Na razie tu jeszcze nic nie ma, ale chcecie w łazience, to tutaj jest łazienka. A klasa jest tutaj. Piszcie, gdzie chcecie, to ja wam zrobię. I z kim. No i mam nadzieję, że ktoś się zgłosi na koniec, bo... I proszę o subskrypcję. Proszę o subskrypcję. I no nie wiem teraz co. Jeszcze chciałam coś powiedzieć, bo to intro. To kto to chce, to niech pisze w komentarzach. W komentarzu.
Jak chcecie. Aha, ja to jak już, to patrzcie. Wydaje wam, że dzisiaj, że jestem nowa, ale ja już mam z 8 lat. Znaczy, no nie. Ja jestem bardzo, bardzo stara. Ja tutaj już w tym pokoju zamieszczam od 8 lat, ale no wiecie, jestem już taka stara, bardzo stara. Ja nie jestem nowa, bo jestem stara, jak jeszcze, bo ja używam teraz różnych dziwnych lalek, na przykład żeby była na przykład Marycha, bo to jest Marycha. To są różne moje stare lalki. Mam jeszcze gdzieś jedną, ale gdzieś mi znikła. I my już jesteśmy bardzo, bardzo stare. I no nie ma już o czym gadać. Ale naprawdę mówcie, kto chce intro. I zgłaszajcie się do konku, bo macie już 2 miesiące prawie już, jak do pierwszy, macie do 1 kwietnia, a znaczy do 1 czerwca, a żadna praca nie została wysłana. Macie już tyle czasu, a wy nic. Jak tak dalej pójdzie, to ja będę musiała przesuwać jeden konik. Pa!